Hej, cześć, witajcie, tutaj Drzazga. Dzisiaj będzie miazga, Heroes of Might and Magic 3, The Restoration of Erathia. Niech żyje królowa Gryfie Klify. Bierzemy sobie tarczę na start, bo ona daje nam mega dużo statystyk.
Każdego roku gryfy z całego świata migrują na Gryfie Klify. Armia króla Gryffinharta jako pierwsza ujarzmiła gryfy i wytrenowała je do udziału w bitwach. Dowodząc tymi wielkimi bestiami, król Gryffinhart połączył rozrzucone kolonie ludzkie i stworzył królestwo Erafii. Król wiedział, że gryfy są kluczem do wygrania każdej bitwy. Gryfy są nam niezbędne, aby zabezpieczyć okolice Stidwick.
Była do wyboru tarcza, daje plus 4, plus 4, plus 4. Imo biorę to. Oczywiście mamy bohaterów z poprzedniego scenariusza i Cyra, która ma mega dużo many, fajne czary i dyplomację przede wszystkim. I to jest klucz jakby przechodzenia scenariuszy w Heroesach, żeby sobie buffować tych bohaterów, bo oni generalnie przechodzą do następnych kampanii. Jest to zawsze napisane, jak przechodzą, bo czasami nie przechodzą. Co prawda w kampanii Restoration of Erathia oni przechodzą, zresztą Krystian też ma dyplomację, tak swoją drogą. I mega dobry Gunnar i Malekith też ma dyplomację i ma magię ziemi. Generalnie w Heroesach trójeczce to jest super, bo w jedynce i dwójeczce nie przechodzili niestety bohaterowie, więc no to tu jest broken, można sobie tak zbuffować, wszystkie statystyki polecam brać. Jeśli misja nie jest ograniczona czasowo, to naprawdę polecam sobie brać te statystyki, bo to później ma znaczenie, widzicie, co się stało z magiczną strzałą. I dyplom, patrzcie, patrzcie, jakie ma statystyki Cyra, zobaczcie sami. Zobaczcie sami. Ona bez artefaktów tyle ma. Brałem wszystkie po prostu te uniwersytety i tutaj przed zamkiem jest zasadzka. Zasadzka jest, ale zobaczcie, zobaczcie, co ja tutaj... Big brain time, big brain, big brain time. Z tego co pamiętam, to tą walkę raczej pokazałem całą. Naprawdę hipnoza porobiła tutaj. Magoga sobie zahipnotyzowaliśmy, bo on się jeszcze nie ruszał w tej turze. I ostrzeliwywaliśmy od dupy strony te jednostki tutaj wroga. I naprawdę śmieciowymi wojskami początkowymi jesteśmy w stanie zabić taką armię zasadzkową, tak. Jeśli mamy dobrego bohatera, to naprawdę. Zresztą naprawdę słaby damage mi bili przez to, że mam dużo obrony. Znaczy dużo obrony. Mam po prostu obrony. Więcej niż po prostu standardowy typowy bohater na początku. No i tutaj sobie strzelałem tak naprawdę w losowe jednostki, bo nic nie było tutaj korzystnie ustawione dla mnie. Szedłem też tutaj w dół, wycofywałem wojska. Kluczem było też tą chimerę znaczy nie podbić, tylko zahipnotyzować, ponieważ ona nam tutaj najbardziej szkodziła, bo mogła latać. Ale reszta naprawdę mega spoko. I z racji takiej, że my mamy dużą moc, też to długo działa. Na bitwę się patrzcie, a ja pokażę wam jeszcze, znaczy powiem wam jeszcze coś o tych materiałach, które ostatnio wychodziły. Ten odcinek, bodajże jeszcze następny, będzie z takim komentarzem jakby dogranym po jakby nagrywaniu samej gry. Dlaczego tak zrobiłem? Dlatego, że nie mogłem wtedy nagrywać, nie byłem w stanie nagrywać głosu i kamerki, a chciało mi się grać i nagrałem i uznałem, że to fajnie pomontuję. Jednak ja jestem zwolennikiem taki troszeczkę oldschoolowym gameplayów, a raczej zagrajmy w serii. I zresztą patrzcie, ile tak balista robi damage'u też swoją drogą. I jestem właśnie takim zwolennikiem, przez co następne odcinki już będą standardowo takie typowe, bez cięć żadnych, let's playem typowym. Bo ja szczerze lubię oglądać takie materiały. To nie jest, wychodzi z, to nie, jakby nie wywodzi się z lenistwa. Bardziej z tego, że ten kanał prowadzę w taki sposób, jaki ja sam chcę. Nie oczekuję od tego, że osiągnę na tym kanale jakiś sukces. Do tego od sukcesu mam inny kanał, taki z Minecrafta generalnie, się nazywa Przyjaciel. Tam dosyć spore wyświetlenia robię, tak szczerze. Co jest dla mnie w ogóle szokiem. I tam się staram, jeśli chodzi o montaż, robię to dynamiczne, jednakże tutaj na tym kanale chcę to robić na spokojnie, po swojemu i tak jakby nie chcę też na to poświęcać bardzo dużo czasu, bo to naprawdę dużo czasu wymaga taki montaż na przykład odcinka z Heroesów. A chcę sobie po prostu móc grać, przechodzić dalej gry i w sumie uznałem, że będę pokazywał po prostu wszystko. <clears throat> Wszystko generalnie. I czasami będą też takie odcinki zmontowane, ale głównie będę się starał właśnie takie wrzucać. Tutaj też takim tym malekifem bodajże czyściłem sobie wszystkie, że tak powiem, jakieś tam siedliska, jakieś kopalnie. Też robiłem takie trudne bitwy z 6 harpiami tylko. 30 pikinierów, halabardierów, przepraszam, ulepszonych pokonywałem. No i tak sobie czyściłem generalnie to pierwsze początkowe. Mega dużo zamków swoją drogą, jakieś inferna, inferna. I z podziemi przychodzili też wrogowie. Jak się okazuje. Ten odcinek tak zmontowałem w sumie na paręnaście minut, więc też nie ma źle, naprawdę spoko. Pamiętam, że może wam powiem statystycznie. Odcinki zmontowane mają 20 minut około, a odcinki, które są normalne, 100, godzina i coś tam. I wszystko to przez to głównie, że sobie tych bohaterów grinduję i jakby ich zdobywam im statystyki, tak?
Ale uznałem, że też będzie dobrym pomysłem też to pokazywanie, ponieważ ja jak oglądam tak silnie zmontowane odcinki, tak jak na przykład jest ten odcinek, czasami idzie się naprawdę pogubić. Ceną tego dynamizmu odcinka jest to, że można się pogubić. Powinno się montować tak, żeby ten po prostu odcinek nie pogubił się nikt w nim i jakby wiedział, co się dzieje aktualnie. Aktualnie wbijam do podziemia i podbijam wszystkie zamki, tak? Ale generalnie to w miarę się starałem, żeby było wszystko jasne. Chociaż moim zdaniem, ja wolę oglądać takie odcinki, co po prostu wszystko widać generalnie po kolei, jak to walczył, tak? I wszystkie po prostu bitwy, wszystkie jakby ruchy na mapie. W takich grach wolałbym takie coś oglądać, albo na przykład w grach akcji też moim zdaniem nie powinno się w ogóle cięć robić. Chyba że po prostu gdzieś idzie na jakąś przerwę albo coś, to się po prostu cięcie robi, nie? To wiadomo. Okej. Tu jeszcze podbiłem Inferno i tam na górze celem w ogóle misji jest podbicie wszystkich siedlisk. Nie wiedzieć czemu, ja tego jakoś nie przeczytałem, w sensie wiedziałem, że podbicie wszystkich siedlisk to jest koniec misji, ale myślałem, że jeszcze będzie jakaś kolejna misja i również na tej misji buffowałem sobie bohaterów ile mogłem. Co było w ogóle dziwnym pomysłem, ale nie wiem, strasznie taki tryhard się we mnie łączył i buffowałem ich wszystkich, po prostu odwiedzałem te wszystkie buffy do statystyk, te wszystkie jakieś tam śmieszne, śmieszne stoiska dla jakieś takie tutaj jakieś areny, nie areny, wszystkie buffy i finalnie naprawdę to byli potężni bohaterowie. Każde te siedliska gryfów, które mieliśmy przejmować, były jakby chronione przez właśnie takich strażników granicznych, czyli tutaj te jednostki wszystkie, co widzicie. W sumie to nic takiego trudnego. Widzicie, że mega dużo wojsk się też do Cyry przyłączyło. Tak, bo to jest Cyra, ona ma tak dużo, nawet 16 ifrytów, także mega, mega power się tutaj przyłączył w pewnym momencie. Jakieś tam gryfy sobie rekrutowałem też z tych siedlisk, bo koniec końców też się nawet taka spora armia ich zbierała. 42 harpie też nawet w porządku. No i te statystyki głównie robiły robotę, bo ten buff ze statystyk widzicie zresztą, jak tutaj tego demona zsiekło, nie? On jest czwartopoziomową jednostką jednak. I równego poziomu meduza, 37 meduz, ulepszonych co prawda, ale to tak wiele nie zmienia. Mniej tych meduz jest, <laughs> meduz, a prawie zabiło te 40 demonów, także no widać, że power. Zresztą widzicie, 27, 25, 27, 24, takie są statystyki Cyry. Kolejno od atak, obrona, moc i wiedza, nie? <laughs> Naprawdę, szczególnie te uniwersa, jak się ma dyplomację, to w uniwersytetach was uczą tych wszystkich statystyk. Tam uniwersytet to jest chyba plus 2 do każdej statystyki? Plus 4? Nie wiem, mega dużo w każdym razie.
Jeszcze do każdej, nie? Teraz to w sumie wygoogluję. Uniwersytet ROS3. Obiekty. Biblioteka Oświecenia dokładnie. Plus 2 do każdej statystyki, czyli dobrze mówiłem, że plus 2. No także naprawdę imo budynek, który musi każdy zwiedzić. Tam jak się ma dyplomację albo 10. poziom przynajmniej, to chyba działa. Mistrz magii powietrza w ogóle wleciał też. Jak jeszcze diabły tutaj były. Tym Malekithem też sobie zdobywałem statystyki. Innymi bohaterami tu jakieś pierdołki zdobywałem. <clears throat> Generalnie tak to szło. Tak naprawdę no, głupie to było, że ja po prostu tutaj expiłem na tych wszystkich jednostkach i w ogóle zdobywałem te statystyki, bo i tak koniec jakby tego segmentu tej kampanii, nie? Restoration of Erathia. Niech żyje królowa, w sensie koniec tego, nie? Przyspieszenie masowe naprawdę też robi robotę. Leciałem w diabły. Ładnie, ładnie, ładnie tu je siekaliśmy wszystkimi jednostkami. <clears throat> Taki gryf dwa diabły zabił, nie? To w ogóle już dla mnie jest OP. Ifryt zabijał czwóreczkę ładnie. Jeśli macie też taki power stack, to polecam sobie właśnie podzielić na przykład, bo ifryty też robią myślę damage. Łatwo je, fajnie je rozdzielić. No takie diabły to może niekoniecznie, ale na jakieś inne jednostki śmiało. To jeszcze jakiś gryfek i inne ostatnie siedlisko też. Z tego co pamiętam. <laughs> No, błyskawica. <laughs> Z mocą 31. <laughs> O, warto zbierać statystyki. <laughs> Ciekawe, ile finalnie by ta błyskawica zabiła, jakby było więcej tych gryfów, nie? <laughs> Albo taki Armagedon, no, <laughs> kurwa. Ale przepraszam, to nie było ostatnie. Tu jeszcze sobie podbiegłem wszystkimi bohaterami do właśnie podziemi, żeby zebrać też te statystyki, co tutaj były. A jednym z bohaterów jeszcze nawet ofiarowywałem artefakty za doświadczenie. Nawet księgę magii ziemi sprzedałem.
Za expa. Bo w sumie nie potrzebowałem tego, to artefakty i tak nie przechodzą. Ja później tą księgę i tak sprzedałem. Te artefakty, no widzicie, i tak nie przechodzą do następnego scenariusza, bo w ogóle nie ma kolejnego scenariusza, ale to od tego zacznijmy. Nie, ale no i tak lepiej mieć expa, nie? Bo bohaterowie by przechodzili, jakby przechodzili w ogóle, jakby był jeszcze jakiś kolejny scenariusz. To było już takie wymaksowywanie, w sumie nie wiadomo po co, tak z mojej strony w sumie. No i tu było ostatnie siedlisko. Leciałem sobie tam, Cristiano Ronaldo sobie tam zleciał, tu jeszcze zbierałem Cyra, statystyki w pigułce teraz aktualne, Christian ma takie i jeszcze zaraz się pojawi Malekith ma takie, no. <laughs> Pozdrawiam bardzo serdecznie. To jeszcze jest nic, ja wiele, wiele większe statystyki widziałem w tej grze. Zresztą przejdziemy w Heroesach jeszcze do takiej kampanii, że no, naprawdę będziemy mieć mega koksa bohatera tak naprawdę. No i tutaj sobie zebrałem przed Cyrą atak. I to będzie na tyle z tego odcinka. 30 sekund. Do następnego odcinka. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Mam nadzieję, że wam się przyjemnie ogląda tę serię. I napiszcie, co sądzicie o tym sposobie jakby nagrywania. W sensie ja jestem tradycjonalistą, ale może wam się podoba tutaj taki montażowy. Możecie napisać w taki sposób. Oczywiście podpisujemy się Drzazga jakby inaczej. Co wynik 905. Proszę bardzo. Do następnego odcinka. Elo, elo.